Drużyny są Daniel Żółkowski i Tomasz Borkowski. Drużyna Posnanii Poznań wystąpi w następującym składzie. Z numerem 1 Goidze Gorgi, z numerem 2 Jezierski Łukasz, z numerem 3 Przybyła Przemysław, z numerem 5 Kaczorowski Łukasz, z numerem 19 Canizales Carlos, z numerem 7 Paluch Maciej, z numerem 22 Matuszewski Jędrzej, z numerem 8 Paluch Mateusz, z numerem 9 Serrano Wujkander, z numerem 26 Canizares Jesus, z numerem 13 Stafilej Marcin, z numerem 12 Gorczyk Sebastian, z numerem 14 Janasik Dominik, z numerem 11 Waciszewski Piotr, z numerem 89 Aguirre Nestor. Trenerem drużyny poznańskiej jest pan Dominik Machlik. Dzisiejsze zawody poprowadzi jako główny sędzia pan Daniel Kowalski, zaś pomagać mu będą na linii panowie Cezary Plesiński i Filip Kuniczkowski. W tabeli pierwszej ligi po dwóch kolejkach na prowadzeniu jest właśnie warszawska Legia, która wygrała dwa pierwsze mecze i łącznie zdobyła 10 punktów i wyprzedza AZS AWF Warszawa, który również ma 10 punktów, ale lepszy bilans małych punktów posiada drużyna Legii. Drużyna z Posnanii jest na piątym miejscu, również rozegrała dwa mecze i dwa mecze dotychczas przegrała. Bardzo